Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne koziorożce. Moi drodzy, horoskop miesięczny, horoskop na miesiąc październik 2024. Podglądamy ogólną prognozę energetyczną dla Was na ten miesiąc, na co uważać, jakie obietnice od wszechświata, wskazówki, rady od kart. Także zaglądamy za chwileczkę. I oczywiście słowem wstępu w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie tu słuchacie, że mnie oglądacie. Witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Nie gadamy, zaczynamy. Zaczynamy. Tasujemy karty, moi drodzy. Podglądamy taką ogólną, podkreślam ogólną prognozę energetyczną dla koziorożca na październik. I oczywiście propos tej ogólności pamiętajcie, że nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. Dobra, koziorożec, październik 2024. Jakie energie do Was idą i jakie wskazówki, rady od kart dla Was. Okej, Wasza energia. Energia też takiego waszego tego miesiąca. <laughs> Prawie się zapowietrzyłam. Energia tego miesiąca, Wasza energia, taka energia, która albo sprzyja, albo przeszkadza. Dobra, praca i finanse, sprawy miłosne, niespodzianki, czego miłego się możecie spodziewać, a na co szczególnie uważać w tym miesiącu. Dobra. I na koniec jeszcze rada będzie, taka, którą sobie sami wybierzecie. Dobra, ale lecimy po kolei. Lecimy po kolei. Koziorożec, październik. Tak, na pierwszy rzut oka, kochani, to tutaj mam takie wrażenie, że wiele spraw się rozwiąże. Wiecie? Wiele spraw się rozwiąże. Ale ta wasza główna energia, słuchajcie, koziorożce, wy w październiku wchodzicie w taką dojrzałą energię, fajną, dojrzałą energię, chociaż to jest taki klimat dość emocjonalny. Dość emocjonalny, tylko że wiecie, emocje w wydaniu dokładnie takim jak tutaj w Królu Kielichów, to słuchajcie, to koziorożec myślę, że lubi. Więc raczej ta energia będzie Wam sprzyjać, bo to wiecie, to jest taka energia właśnie ludzi takich dojrzałych, ludzi, którzy mają taką samoświadomość, a przede wszystkim świadomość swoich uczuć, znają zasób swoich emocji i mają te emocje, te uczucia po prostu uporządkowane. To wszystko jest takie stabilne, to wszystko jest rozpoznane, tak? I dosłownie każda emocja nie żyje tutaj sobie swoim życiem i nie robi z człowiekiem czego chce. I koziorożec właśnie emocje w takim wydaniu bardzo lubi i mam takie wrażenie, że wy koziorożce dążycie do tego, do takiego porządku. Porządku przede wszystkim w emocjach, żeby te emocje nie kierowały waszym życiem tak do końca. One są oczywiście potrzebne, ale lepiej, żeby właśnie nie żyły sobie swoim życiem, tak? Więc wiecie co, świetnie się odnajdziecie w tej energii, bardzo fajnie się odnajdziecie, mam takie wrażenie, bo wiecie, będziecie w tym wszystkim rozpoznawać każdą emocję, tak? Będziecie potrafili sobie z tą emocją poradzić. Będziecie dzięki temu mieli taką cierpliwość zarówno do siebie, do całego świata, do różnych sytuacji, które się tutaj wydarzą, tak? Koziorożec taki, słuchajcie, tak teraz czuję, że koziorożec będzie taki wyciszony. No, a nawet jeśli się koziorożec zdenerwuje, tak, to na chwilkę się zdenerwuje, tam krzyknie, może podniesie głos, ale szybciutko znajdzie pokojowe rozwiązania. I to jest też, wiecie co, dla Was takie wyzwanie, mam wrażenie, na ten miesiąc, żeby zrobić porządek, tak? Ten porządek musi być, ten w życiu, ten w głowie, a to przede wszystkim ten w sercu, prawda? No. I nie pozwolić, żeby emocje kierowały waszymi działaniami, waszym życiem w ogóle. Chociaż tutaj się chyba nie mam co martwić akurat o was, moi drodzy. No, wiecie co, ta energia to mi się kojarzy bardzo często z taką tą inteligencją emocjonalną, wiecie, czyli umiejętnością rozpoznawania swoich emocji i nie pozwalania na to, żeby te emocje kierowały naszym życiem. I właśnie tutaj warto, żeby koziorożec w tym miesiącu po prostu był świadomy. Świadomy swoich odczuć, nie działał pod wpływem tych odczuć i nie ulegał takim impulsom, zwłaszcza emocjonalnym, tak? Tym bardziej, że tutaj, słuchajcie, idziemy dalej, tak? Mogą być takie sytuacje, które mogą te emocje wywołać. Mogą. I słuchajcie, lecimy do pracy, tak już, żeby Was za długo nie trzymać. I jeśli chodzi o pracę, to to jest bardzo klarowny przekaz. Ja się dzisiaj tak zapowietrzam i niemal jąkam. Język mi ucieka, słuchajcie, <laughs> język mi ucieka. Bardzo klarowny przekaz, tak? To jest definitywny koniec. Tak? Albo jakiegoś etapu zawodowego, mi się tutaj pokazuje, albo jakiejś współpracy, nie wiem, rozwiązanie umowy, wypowiedzenie umowy, zakończenie jakichś tutaj układów, raczej niekorzystnych, słuchajcie, zakończenie jakiejś pracy, nie wiem, na danym stanowisku. I jakiekolwiek to zakończenie tutaj by nie było w październiku, drogie koziorożce, rada właśnie, żeby nie ulegać emocjom pod wpływem, tak? Emocji być może nie decydować się na pewne zakończenia, jeśli to koziorożec sam stwierdzi, że musi zakończyć jakiś etap swój zawodowy, a jeśli to będą niespodziewane zakończenia, których nie przewidzieliście, których się nie spodziewaliście, to też nie reagować emocjonalnie, bo słuchajcie, karta śmierci, to jest taka karta śmierci, to jest taka, która... Ale się nie mogę dzisiaj wysłowić, słuchajcie. Karta śmierci to jest taka, która...
No, ma nazwę, jaką ma, prawda? I wygląd też taki, jak każdy widzi, ale ona wcale nie jest taka straszna, słuchajcie. I tutaj, biorąc pod uwagę te dwie energie, to mi się wydaje, że po tych zakończeniach, tak, po tych finiszach, które się tutaj pokazują, jest coś nowego. Jest coś nowego. Nie od razu taka, wiecie, czarna dziura, nie ma dalej nic. Tu jest zmiana, kochani, tu jest pewna transformacja, tak? Coś się kończy, coś zaczyna, moi drodzy. No, nowa praca, słuchajcie, nowy projekt, nowe stanowisko. Ta energia, tak patrzę, czuję zresztą, że ta energia daje koziorożcowi w tym miesiącu nowe szanse. Więc tutaj naprawdę emocje na wodzy. Tu się nie ma co denerwować, bo tu się kończy jakiś chyba gorszy okres, wiecie? Chyba gorszy okres. A dla osób, które poszukują pracy, to już w ogóle. To jest w ogóle to cud, miód i orzeszki, drogie koziorożce. Słuchajcie, osoby, które poszukują pracy, to tu jest dosłownie, albo osoby, które chcą zmienić pracę na lepszą, to tu jest dosłownie pokazany koniec okresu poszukiwania pracy, tego bezrobocia, to jest takie trochę brzydkie słowo, ale użyjmy go, tego bezrobocia, znalezienie pracy, znalezienie lepszej pracy, lepszego stanowiska, tak? I zaczyna się lepiej. I zaczyna się lepiej. Dla innych, kochani, mam takie wrażenie, że tu jest też koniec jakichś takich zobowiązań na przykład finansowych, nie? Spłata kredytu na przykład. No, także myślę, że dobra wiadomość. Myślę, że dobra wiadomość. Ale właśnie, biorąc pod uwagę tutaj te dwie energie, może koziorożec tutaj jakaś grupa z Was, nie wiem, dojrzewa w jakiejś grupie z Was taka decyzja o tym, żeby zmienić coś w swojej karierze zawodowej. Może tutaj ktoś od jakiegoś czasu zastanawia się albo będzie się zastanawiał w październiku nad tym, czy nie pora otworzyć się na nowe możliwości. Tak? I takie zrozumienie, dojrzałe, spokojne zrozumienie konieczności zmian w swoim życiu zawodowym, tak? Odcięcia się od niektórych takich no, wiążących zależności, współprac. Zacząć coś nowego. No, przejść na emeryturę być może, tak? Więc tutaj sobie to zweryfikujecie. I tu jest, tak już podsumowując, myślę, że nie będziemy tutaj dopytywać. Chyba wszystko zostało powiedziane, prawda? Tu są albo bardzo dojrzałe decyzje w sprawach zawodowych o zmianie, tak, pracy, zmianie swojej ścieżki zawodowej, coś nowego, coś innego, kończę pewien etap, dojrzałe decyzje, a jeśli te decyzje nie będą wasze, jeśli one przyjdą z zewnątrz, prawda, czyli jakieś wypowiedzenia, zakończenia jakiejś współpracy, pracy, nie podchodźcie do tego emocjonalnie, tylko szukajcie nowych szans tak na spokojnie, na spokojnie. Także sobie oczywiście zweryfikujecie, bo to zakończenie, które mi się tutaj pokazuje, pokazuje mi się tutaj dobrze. Otwiera nowe szanse dla koziorożca. Także super. Dobra. No i miłość.
No i miłość. No, przeszłość puka. Przeszłość puka do waszych drzwi w miłości w październiku. Będzie chciała zapukać. I do waszych głów, do waszych serc, do waszego życia być może nawet tak fizycznie. No. Mhm. Słuchajcie, może być powrót, może być pojawienie się albo odnowienie nawet kontaktu z osobą, z którą kiedyś łączył was jakieś romantyczne relacje. Może to być taki, wiecie, słuchajcie, zwykły przypadek. Zwykły przypadek, wiecie, gdzieś tam się stykniecie na chodniku albo, nie wiem, gdzieś przez przypadek wyświetli się wam profil tego waszego eksika, tak? Czy eksikowej w internetach i pod wpływem czy tego spotkania, czy tej takiej jakiejś informacji, która się pojawia na temat tej osoby z przeszłości waszej, i tutaj, słuchajcie, odżyją wszystkie wspomnienia, nie, te wszystkie emocje. I mam takie wrażenie, że trudno będzie tutaj te wspomnienia wyrzucić z głowy, nie? No, takie tutaj dosłownie mi się pokazuje zakradanie byłych partnerów, partnerek i w ogóle osób, którymi kiedyś byliście zauroczeni, prawda? I zakradają się do waszego życia w tym miesiącu, do waszych głów, nie? I często, słuchajcie, tu sobie dopowiemy na pewno tą energię. Widzę, że jednak koziorożec do tego podejdzie bardzo dojrzale, ale słuchajcie, takie pojawienie się tych eksików w naszym życiu, czy w życiu partnerów naszych, to bardzo często sieją ferment, zwłaszcza jeśli jesteśmy już w relacjach miłosnych, prawda? Bo słuchajcie, bardzo często zaczyna się porównywanie z tym byłym partnerem czy partnerką, nie? Te wspomnienia, które tak odlatujemy tymi wspomnieniami, prawda? Na nowo się zakochujemy, właściwie zakochujemy, zauraczamy się, tak? No i nie zawsze to porównywanie jest dobre i potrzebne. Mhm. Więc jeśli to się pojawi w głowie, to jest to do przepracowania oczywiście. To jest trochę fajne na swój sposób, że powracają takie emocje związane właśnie z kimś z przeszłości, dopóki no nie sieje tego fermentu, prawda, ale już gorzej, jeśli fizycznie te osoby się pojawiają w naszym życiu. Także na to uważajcie, moi drodzy. Tak samo słuchajcie, dla singli. Dla singli również tu jest informacja, że może się pojawić jakaś osoba z przeszłości. Może się pojawić osoba z przeszłości. Być może wraca tutaj po iluś tam latach nawet, słuchajcie, bo to taka dojrzałe te emocje są i ktoś dochodzi do wniosku, że może warto coś tutaj, nie wiem, przepracować, dogadać się, może odnowić tą relację, tak? Ale też dla niektórych, kochanie, to tu jest jakaś blokada. Blokada przed stworzeniem nowej relacji. Nie wiem, czy to koziorożec jest zablokowany, czy osoba, z którą będziecie się spotykać, czy też nawet ten eks, który się pojawi, prawda, w waszym życiu, ale jest ktoś zablokowany troszeczkę. No.
Ze względu na przeszłość jakąś. Także dopytamy, dopytamy. Czy to wiecie, bo tu takie troszkę klejenie na nowo mam wrażenie, nie? Jakiejś znajomości. Zapytamy, czy warto. Ale wiecie co, tu jeszcze, moi drodzy, bardzo często w tej energii pojawiają mi się takie sytuacje, kiedy wracają stare problemy. Wiecie, te w związkach, w relacjach, które po prostu sieją taki też właśnie ferment, nie? Być może trzeba będzie wymieść albo same się wymiotą spod tej przysłowiowej szafy jakieś problemy, które zostały nieprzepracowane, nie? I z tym, wiecie, tutaj z tym królem kielichów, z tą dojrzałością, jest to jak najbardziej możliwe, żeby to przepracować wreszcie, przegadać, ale weźmy tutaj kartę towarzyszącą, nie? Adwokata. Niech ten adwokat może podpowie za tą szóstkę kielichów. Zobaczmy, zobaczmy. No powroty przeszłości, nostalgia też taka troszeczkę. Zobaczmy dokładnie. Dokładnie, czy to eksiki się wkradają, czy po prostu jakieś problemy nieprzepracowane z przeszłości, które blokują rozwój relacji lub w ogóle tworzenie nowych relacji. Zobaczmy. A wiecie co? Teraz to tak wyczuwam przede wszystkim szansę na to, żeby to, co przed chwilą mówiłam. To, co przed chwilą mówiłam, czyli na te rozmowy dotyczące przeszłości, dotyczące tych starych problemów, tych minionych sytuacji. Tu mi się pokazują na ten miesiąc szczere, otwarte rozmowy, nie? Które dosłownie raz na zawsze mają szansę w tym miesiącu tak odciąć Was od tych problemów, od tego, co, nie wiem, od miesięcy, od tygodni, czy być może nawet lat snuło się dosłownie za Wami, nie? W związkach. Tak samo single mają szansę też odciąć się od jakiegoś eksa, który ciągle przychodzi, który ciągle wraca. Bardzo możliwe, kochanie, że gdzieś jest jakaś sytuacja, nie wiem, czy to Wy, czy to Wasz partner, partnerka lub osoba, z którą się spotykacie też, nie ma wciąż kontaktu ze swoim jakimś właśnie eksem, prawda? I tam sobie czasami piszą, czasami się spotykają być może. I ja nie wiem, czy tutaj nie będzie postawiona, albo nie warto postawić sprawy na ostrzu noża, nie? Czyli albo urywasz kontakt, bo wiadomo, nie zawsze nam się to podoba, jeśli zbyt zażyłe kontakty ktoś ma z eksami, albo urywasz kontakt, albo nie wiem, co będzie dalej z nami. Takie troszkę ultimatum mi się tutaj pokazuje, także nie wiem, czy to koziorożec zrobi, czy wasz partner, partnerka, jeśli macie kontakt z jakimś byłym partnerem. Tylko słuchajcie, to jest bardzo ważna informacja. To jest bardzo ważna informacja, jeżeli ktoś ma z tym swoim eksem, eksową, no dzieci, bo są takie sytuacje oczywiście dosyć często, no to raczej takie ultimatum to jest troszkę nie w porządku jednak. Jeśli ktoś ma dzieci, no to ten kontakt ci byli partnerzy muszą ze sobą utrzymywać, zwłaszcza jeśli te dzieci są jeszcze małe, prawda? Więc tutaj raczej mówimy o takich sytuacjach, które nie są związane właśnie z byłą rodziną, tylko po prostu z byłym jakimś związkiem romantycznym. Nie? Także tutaj warto to wziąć pod uwagę. Warto to wziąć pod uwagę. No. Ale wiecie, tutaj te rozmowy, no, jest możliwość przegadania, wyjaśnienia pewnych problemów z przeszłości, odcięcie się, nie? Takie ostateczne odcięcie. No tutaj. No i dla singli, słuchajcie, jest ta przeszłość, wraca tutaj jakiś ex albo jakieś wspomnienia i tutaj albo bardzo dojrzały koziorożec dochodzi do wniosku, dobra, mogę się spotkać raz, pogadać, wyjaśnić, ale odcinam ostatecznie kontakt od tego eksa, bo nie chcę wracać do przeszłości, ale jest tutaj z asem, słuchajcie, mieczyk możliwość, żeby stworzyć coś nowego, na nowo odrestaurować tą relację, ten związek. Tylko że wiecie co? Nie będzie ten związek wyglądał tak samo, mam takie wrażenie, jak wyglądał wcześniej, w przeszłości, nie? On będzie bardziej dojrzały, on będzie w sumie może nawet mniej romantyczny, taki bardziej na poziomie intelektualnym teraz, słuchajcie, nie? Takie może troszkę skąpo w uczucia, takie okazywanie sobie uczuć i tam w ogóle tego romantycznego, wiecie, pierdolamento, tylko będzie bogato w takie długie, mądre, poważne rozmowy, nie? Takie na zasadzie zakochałem się, zakochałam się na nowo w twoim intelekcie, w twoim mózgu, nie? Fascynuje mnie twój mózg. Także tutaj takie możliwości, takie długie rozmowy dotyczące przyszłości, dotyczące życia, dotyczące tego, jak było kiedyś, prawda? Takie fajne, długie rozmowy. Fajnie to wygląda, fajnie, bo to taka dojrzałość jest pokazana od samego początku, także. Dobra, lecimy dalej, lecimy, bo widzę, że już prawie 20 minut Was trzymam, a ja nie chcę przynudzać. Także słuchajcie, jeśli chodzi o tą miłość, tu są powroty, tu są powroty albo problemów, które jest szansa wyjaśnić i jest szansa się od nich odciąć, albo powroty eksów, które, no to już sobie oczywiście zweryfikujecie, czy przyjmujecie na nowo i tworzycie coś nowego, czy ostatecznie odcinacie się od powrotów osób z przeszłości. Dobra. Co miłego. I słuchajcie, to co miłego, ja tak połączę jeszcze tutaj z przekazem miłosnym, bo tutaj, słuchajcie, jest możliwość odzyskania kogoś, kogo straciliśmy, czyli te powroty eksów jak najbardziej są możliwe, tak? Odzyskania związku, prawda? Dzięki tym rozmowom, jeśli jakiś związek był zagrożony. Także tak to wygląda. Ale słuchajcie, to co miłe, moi drodzy, to tu jest odzyskanie strat jakichkolwiek, słuchajcie, albo uniknięcie jakichś strat. Także koziorożcu, masz szansę po prostu w tym miesiącu zatrzymać lub odzyskać, tak? Coś, co jest niemal utracone albo grozi utraceniem, prawda? No i wiecie, tutaj tą energię to możemy czytać na różne sposoby, prawda? Na różnych płaszczyznach, od tych biznesowych, poprzez te miłosne, do osobistych, takich jak, nie wiem, odzyskanie poczucia wartości, prawda? Radości z życia. Także tutaj nie wiem dokładnie, o jakie tutaj straty może chodzić, ale wiecie, to chyba nie ma takiego większego znaczenia, o jakie. Ważne jest to, że wy to odzyskujecie, wy zatrzymujecie to przy sobie, tak? Także w tym miesiącu to jest poprawa. I tu właśnie te straty ewentualne zawodowe, prawda, które się pokazują, te zakończenia. Nie ma tego dobrego, co by na dobre nie wyszło, słuchajcie, bo to jest odzyskanie, odzyskanie mimo wszystko czegoś. To jest poprawa, możliwość znalezienia być może lepszej pracy. Bo słuchajcie, poprawa, ogólnie poprawa, to będzie wasza niespodzianka, żeby tak już tutaj nie drążyć za mocno. Poprawa finansowa, utrzymanie pracy, znalezienie pracy, utrzymanie związku, powrót kogoś z przeszłości, kto odszedł, odzyskanie kogoś, odzyskanie czegoś, znalezienie zguby jakiejś, prawda? Odnowione kontakty też mi się tutaj pokazuje, powrót do zdrowia, jeśli ktoś gorzej się czuł, jak najbardziej. No także sygnał takich, wiecie, pokonanych kłopotów i wyrównania wszelkich strat. To jest wasza niespodzianka, tak? To jest wasza niespodzianka. Dobra, ale na co uważać? Na tłumienie emocji, mam wrażenie. Wiecie, ten król kielichów jednak cały czas tutaj pokazuje koziorożcowi, zaleca, proponuje taka recepta na ten miesiąc. Nie trać kontaktu z emocjami, z uczuciami, ale nie pozwól, żeby dominowały twoje życie. Ale tutaj ostrzeżenie, że może za bardzo nadinterpretujecie tą wskazówkę, czyli będziecie chcieli zbyt mocno kontrolować niektóre emocje, zwłaszcza te gorsze. Bo tu mi się pokazuje, żeby uważać na tłumienie uczuć, na takie, nie wiecie, niewyrażanie ich, tak dosłownie, nie przyznawanie się, zwłaszcza do tych gorszych emocji, słuchajcie, do tych mało przyjemnych. No, jakiś żal, jakiś smutek przede wszystkim, jakieś rozczarowanie, jeśli u kogoś jest takie duszenie w sobie emocji i udawanie, że się nic nie dzieje, nie? Że nie wywołuje żalu. Na to uważać, żeby nie udawać przed nikim, ani przed samym sobą, że jest wam na przykład przykro, że coś was zabolało swego czasu, tylko zmierzyć się z tym, słuchajcie, no, bo ulgi nie będzie, bo bardzo często nam ludziom to się wydaje, nie, że jak sobie jakieś emocje w sobie zdusimy, to ich nie ma, nie? Tylko że po jakimś czasie one takie troszeczkę wiecie, zepchnięte gdzieś w głąb serca, w głąb duszy, zaczynają nas dusić od środka, tak? Także tutaj właśnie z tym królem kielichów, z tą główną waszą energią warto tak otwarcie mówić o tych emocjach, nie unikać, tak? Nawet tych trudnych rozmów, dosłownie. Nawet jeśli trzeba się przyznać do błędu, słuchajcie. Nawet jeśli trzeba powiedzieć, nie wiem, przepraszam, albo w drugą stronę, nie? Ktoś może ma ktoś do was ukryty żal. I jeśli domyślacie się, nie, że ktoś ma do was ten ukryty żal, no to wyjść tak z inicjatywą, przegadać, wyjaśnić, dosłownie usłyszeć i powiedzieć prawdę, nawet cała, która jest bardzo niewygodna i bardzo bolesna, bo ja mam takie wrażenie, że to przyniesie ulgę. To przyniesie ulgę, przyznać się do czegoś, nie ukrywać jakiejś urazy, nie ukrywać jakiegoś smutku, nie ukrywać jakiegoś żalu i nie udawać, że nie wiecie, że na przykład ktoś do was ma jakiś żal. Bardzo dojrzale pracować z emocjami. Także dla Was takie zalecenie na ten miesiąc. No. I także tak, dojrzałe przepracowywanie emocji, nazywanie emocji, to jest Wasze hasło bezpieczeństwa na ten miesiąc. I słuchajcie, jeszcze tak tutaj powiem, tu bardziej takie zdrowotne troszeczkę ostrzeżenie. Słuchajcie, jeżeli jakieś bóle po Was krążą, nieważne jakie bóle, głowy, czy tam kolana, czy innej stopy, słuchajcie, nie to, że kolejna tabletka przeciwbólowa, która tak doraźnie uśmierzy ból, tylko specjalista, nie? Tylko specjalista, nie tłumić też jakiegoś bólu takiego fizycznego, tylko lepiej się przebadać, lepiej się przebadać. Tak dojrzale. Koziorożcu bądź dojrzały po prostu, chociaż koziorożec jest, tak wiecie, już z samej definicji dojrzałym znakiem, tak? Bardzo dojrzale podchodzi do wielu spraw. Ale tu do emocji przede wszystkim mam wrażenie, warto podejść. No, także trzymajcie się. Także trzymajcie się, bądźcie, kierujcie się tą inteligencją emocjonalną, nie uciekajcie, bo jeszcze rada została, inteligencją emocjonalną, nie bójcie się nazywać swoich emocji, nie bójcie się do nich przyznawać i nie bójcie się o nich rozmawiać. Dobra, jeszcze dla Was rada, kochani, jeszcze dla Was rada na ten miesiąc. Rada albo osobista, niekoniecznie związana z całym przekazem, lub jeśli macie pytanie dotyczące, wymagające odpowiedzi tak lub nie, to będzie tutaj wskazówka, rada, sugestia. I dobra, zobaczymy. Dwie karty do wyboru, wybierzcie sobie jedną z nich. Karta numer 1, karta numer 2. Jeśli oczywiście potrzebujecie chwilki, to zatrzymajcie nagranie, a ja odsłaniam kartę pierwszą.
Dobra. Raczej na tak. Tutaj jest sugestia, wskazówka na tak i no karta możliwości, słuchajcie, to jest karta możliwości i los Wam sprzyja, nie? Wszystko Wam sprzyja, wszechświat Wam sprzyja w tej sprawie, o którą pytacie i Wy sami możecie bardzo wiele dokonać i mam wrażenie, że to jest taka właśnie dla Was wskazówka, że jeśli bardzo Ci na tym czymś zależy, na tym kimś, to wyjdź z inicjatywą, bo teraz wszystko w Twoich rękach. No, także wszystkie te narzędzia macie w sobie, macie swoje te możliwości i uda Wam się z tym uporać, nie? Tak, dokładnie tak, jak chcecie, żeby było po Waszej myśli dosłownie. I tak z osobistych takich rad dla Was, dla Waszej grupy, to mi się wydaje, że październik to jest dla Was takim miesiącem, kiedy no, skupić się na sobie, skupić się na swoich celach i robić, i działać w tym kierunku, bo naprawdę możecie dokonać w tym miesiącu rzeczy niemożliwych. Macie możliwości i tu oczywiście wskazówka na tak. Dobra, karta druga. No raczej nie, słuchajcie. <clears throat> Raczej nie. Ale nie wiem, coś tu jest przyblokowane, wiecie? Coś tu jest przyblokowane. Jakieś takie niejasności, które trzeba wyjaśnić, albo jakieś błędy, których jeszcze nie widać. Także nie wiem, o co pytacie tutaj, ale są jakieś blokady. Mogą to być wasze. Mogą to być wasze wewnętrzne blokady, ale ja mam takie wrażenie, że w tej sprawie, o którą tutaj pytacie, no nie do końca jest pewność, czy ktoś, nie wiem czy wy, czy pytacie o inną osobę, nie? Ale nie ma takiej pewności, czy ktoś chce, czy nie chce, nie wiem, ktoś jakby nie potrafi się określić, nie potrafi podjąć decyzji, albo nie potrafi w ogóle zacząć działać w tej sprawie, tak? Być może nawet celowe tu jest takie zatrzymanie tej sprawy, o którą pytacie, także raczej nie, raczej nie. Podkreślam raczej. <laughs> Na czerwono to podkreślam. No. I tutaj dla Was, tak z osobistej wskazówki na ten miesiąc, słuchajcie, taki, mam wrażenie, że ktoś się przed czymś powstrzymuje, bo komuś się wydaje, że taki impas, nie, taki postój jest bezpieczniejszy, ale taki, no, postoje nigdy. Przede wszystkim, może i są bezpieczne, słuchajcie, ale nie są twórcze. A mam wrażenie, że tutaj ktoś nie chce stać w miejscu, tylko nie wie, jak ruszyć z tego miejsca. No, także tutaj wszelkie opory. Nad wszelkimi swoimi oporami takimi wewnętrznymi trzeba popracować. Taka dla Was rada. I też tutaj ktoś coś ukrywa, słuchajcie. Ktoś coś ukrywa, czegoś nie widzicie, czegoś, jakaś informacja, jakaś sytuacja do Was jeszcze nie dotarła, ale jeżeli bardzo dokładnie się przyjrzycie i nie będziecie odwracać uwagi od tej sprawy, to myślę, że dowiecie się, co jest ukryte. Taka dla Was wskazówka. Dobra, koziorożce, także życzę Wam pięknego miesiąca. Trzymajcie się.
No, także dojrzałość emocjonalna, emocjonalny, dojrzały, przyjemny klimat, który pomoże pokierować wieloma sytuacjami, tak? Także taki miesiąc, taki dla Was miesiąc, moi drodzy. Trzymam za Was oczywiście kciuki, życzę pięknego miesiąca, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!